Węglewo, malutkie miejscowości, małżeństwo międzywioskowe, ponieważ pierwsze jest Węglewo, jak ze Żmigrodu się wyjeżdża, Bychowo, z którym też dosyć dobrze żyjemy, ale najlepiej to właśnie Karnice i Węglewo, współpraca się układa. Teraz tak, w Węglewie wita, witacz Węglewo wita. Znajduje się brama zabytkowa z herbem kogo?
Królowej Jadwigi.
Królowej Jadwigi, podpowiadaj mi. Transformator, za którym jest ogromne są pastwiska, gdzie jest hodowla bydła mięsnego i to na skalę taką nawet bym powiedziała dalej niż krajową. Kapliczka, która jest zadbana właśnie dzięki mieszkańcom, którzy wiele serca włożyli, a to już jest no, bardzo, bardzo dawno zrobiona z prostych kamieni, a teraz już taka wycacana. Gniazdo, gdzie są dwa bociany, 20, którego przyleciały, 29 marca. I to jest taka, w ogóle wieniec dożynkowy był zrobiony z bocianami, przyniósł nam szczęście w Borzęcinie, pierwsze miejsce, kasa była za to. Trochę dalej jest hodowla bydła mlecznego. Mówię, mała miejscowość, bo jest tylko 21 budynków, a krów jest około 150. Także jest dużo. Nie, tak, ale tak, bo to jest hodowla i muszę, nie licząc indywidualnych. To jest to. Dom sołtysa jest tutaj, tam gdzie był płot rozwalony, ale już jest zrobiony. Piękna wiata PKS-u, która może służyć za przykład. Darek, powiedz, że prawda?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, muszę potwierdzić.
No, tak, ładna.
Muszę potwierdzić. Mimo że jestem nieskromnie pracownikiem PKS-u, ale jestem bardzo dumny z tej wiaty, jak tam zawsze mam okazję się zatrzymać i kogoś wysadzić albo kogoś zabrać.
I zatrzymuję się. Tak.
To w mojej karierze dziesięcioletniej, jak jeżdżę, nie udało mi się tam właśnie ani kogoś zabrać, ani mając dla swojej pojazdu.
Tutaj mamy staw taki, który jest właściwie częściowo mój i wspólny.
Bardzo ładnie zadbane i uporządkowane.
I też, no co tutaj jeszcze mogę powiedzieć, na końcu witacz Węglewo żegna. Z jednej strony wita, z drugiej żegna. Tak, malutkie, 21 budynków, 85 mieszkańców, 18 dzieci w tym. Młodzież i dzieci razem. Przejeżdżamy przez Bychowo, są dwie drogi dojazdu do Bychowa, ale my zawsze tam poboczem jedziemy, bo żeby nie było krokodyli. Teraz tak, Karnice, bardzo ładna miejscowość, mała, też w ogóle budowa zwarta jest i w jednej miejscowości, i w drugiej. Przy drodze znajduje się, znaczy krzyż przydrożny. Aha, tu jeszcze chciałam zaznaczyć, że jest krzyż pokutny, nie wiem, czy ktoś wie, w Bychowie, bardzo ładnie zadbany.
Tak, na tej drodze tak.
No i tak, ścieżka rowerowa też prowadzi. I jest duży zakład Jafra, no to chyba wiemy, że produkcja mebli do kraju i za granicę.
Tak, tutaj mamy pracownicę właśnie, tak, z drewna litego.
No, drewna litego. Drewna litego.
Teraz po lewej stronie to jest cmentarz wspólny dla jednej miejscowości i dla drugiej. Hodowla drobiu pana, nie wiem jak się nazywa, pan Grzywniak i to i ubojnia.
Grzywniak. To jest hodowla i ubojnia zarazem.
Trochę dalej mieszka pan Bilakiewicz, hodowla niosek, sprzedaje jajeczka na targu, tak.
Niosek.
I jest bardzo ładny skwer, który został teraz zasypany. Jeszcze Darek go nie widziałeś, ale będziesz widział, jak zarośnie.
A jadę, kiedy jestem u was?
Tu prowadzi młynówka taka.
Kiedy u was jestem?
To Bilakiewicz tej
Kasi.
Kasi o tata to jest. A mąż tej
Tak, tak.
Teraz tak, może żeby nie ominąć, droga prowadzi na Kędzie, następna wieś, bo to tak troszkę tam skręca i tu jest mieszkanie pani sołtys też zadbane, piękny płot teraz będzie i jeszcze zanim
Teresy.
Przedsiębiorstwo warzyw.
dojedziemy, przetwórstwo warzywne. Pomidorki, kapusta, pan Schneider.
Tak, a tam dalej prowadzi droga, jest 3 kilometry do rzeki Barycz.
Bardzo dużo się dzieje, jeżeli
Tak, tu jest Barycz i Sąsiecznica, mamy dwie rzeki, leżymy.
Tak. No i środek wioski to park jest, wiata przystankowa i w tym parku są właśnie ruiny
Tak, tutaj mamy park i tam, tak.
Za zamku.
tego pałacu. Po pałacu jedynie piwnice tam zostały. No nie, i dalej mamy już...
I nie straszy już.
Nie, nie, nie straszy.
No już nie straszy.
Jest świetlica i nieopodal świetlicy jest odsiarczalnia gazu, czyli tak zwana
No legenda potem może umrzeć, nie straszyła.
Tak.
popularnie u nas gazownia. No nie?
Ale jeszcze jest świetlica bardzo ładna, w której będziemy mieli przyjemność być.
Tak.
Plac zabaw jest bardzo ładna.
Czyli też dojechać najlepiej przez wiadukt, tak? Nie przez
Tak, tak,
Tak,
Bykowo.
tak, tak.
tak, tak. Obok siarczalni przez wiadukt.
Przez wiadukt i przez Bykowo.
Znaczy, przez wiadukt lepiej, bo jest bliżej świetlica,
To zależy, jak komu jest wygodnie.
No,
wiem do świetlicy.
Tak, bo tak by przez
Tak, bo po drodze.
Ale zwiedzać,
całą wieś trzeba.
Wszystko przez Bykowo trzeba jechać.
No. I to jest droga tranzytowa, tak można powiedzieć, tutaj, gdzie się chce ominąć pewne osoby i na Lubin.
Tak, tak.
I skręcamy na Lubin.
jak kogoś się nie lubi, to są dwa wyjścia.
Tak, są dwa wyjścia.
Tak, tak.
To wszystko, dziękuję.
Brawo, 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 brawo.